Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? Są, ciociu Cieszku, są! A wiesz, ciociu Cieszku, co?
Co, Fućku?
Pamiętasz, jak my byliśmy w kopalni w Wieliczce?
No pamiętam, to już dosyć dawno było, prawda?
No, ale wiesz co? Ja wtedy poszedłem tam sobie tutaj tak z boku, bo tam są takie piękne komnaty, a potem poszedłem tak troszeczkę z boku, bo ja tak lubię chodzić swoimi ścieżkami, wiesz?
No wiem.
I tam było okropnie ciemno i troszkę się wystraszyłem, wiesz?
No tak. Bo teraz tam ta trasa, którą się zwiedza, jest przepięknie oświetlona, ale tak naprawdę jak górnicy wydobywają sól albo węgiel i jakby wgryzają się w wnętrze ziemi, to tam jest bardzo ciemno.
No i pewnie mają latarki różne takie i reflektory.
No tak, teraz już tak, ale kiedyś, wiesz, musieli nosić ze sobą lampy.
O!
Co mi przywodzi na myśl pewną opowieść, którą czytałam niedawno. Chciałbyś posłuchać?
No oczywiście, że tak.
Dobrze, ponieważ opowieść jest piękna. Przeczytam ją. Nosi tytuł Górnicza lampa. Pewien człowiek codziennie zstępował do wnętrza ziemi, gdzie wydobywał sól. Zawsze zabierał ze sobą kilof i lampę. Któregoś wieczoru, gdy wracał już na powierzchnię, w krętym i niewygodnym chodniku kopalni lampa wypadła mu z ręki i rozbiła się o skałę. Początkowo górnik był z tego nawet zadowolony. Wreszcie! Miałem już jej dosyć. Musiałem zawsze nosić ją ze sobą, uważać, gdzie ją stawiam, myśleć o niej nawet w czasie pracy. Teraz mam jeden kłopot mniej. Czuję się wolny. A poza tym chodzę tędy od tylu lat i na pewno się tutaj nie zgubię. Jednak bardzo prędko zabłądził. W ciemności wszystko wyglądało inaczej. Zrobił kilka kroków, lecz boleśnie uderzył się o ścianę. Zdziwił się. Czyżby to nie był ten sam chodnik? Jakże mógł zgubić się tak szybko? Spróbował zawrócić, lecz dotarł do brzegu jeziorka, w którym zbierały się spływające wody. Nie jest zbyt głębokie, pomyślał, lecz jeśli tam wejdę teraz w ciemności, na pewno utonę. Rzucił się na ziemię i zaczął iść na kolanach. Pokaleczył sobie dłonie i nogi, łzy napłynęły mu do oczu, gdy spostrzegł, że w gruncie rzeczy udało mu się posunąć do przodu jedynie o kilka metrów i że nadal znajduje się właściwie w punkcie wyjścia. Nagle zatęsknił za swoją lampą. Upokorzony czekał, aż ktoś zejdzie na dół, by go zacząć szukać i wyprowadzi stamtąd, oświetlając drogę ogarkiem świecy.
I to już koniec tej opowieści.
To już koniec jest?
No.
Czy to jest opowieść o górniku?
No to jest opowieść o górniku, bo mówiłeś, nawet w kopalni soli. Ale to jest opowieść nie tylko o górniku, wiesz?
To ja chyba jeszcze muszę o tym pomyśleć, żeby odkryć tę tajemnicę.
Pomyśl o tym, Fućku. Pomyślcie i wy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia! Do zobaczenia!